Hejka widzowie, w dzisiejszym odcinku będę grała w Impossible Obby i to już jest część trzecia chyba, tak. Część trzecia grania w Impossible Obby. Hop. Na razie jest łatwiutkie, wcale nie jest impossible. Wcale nie jest niemożliwe, no. Uuu. Hop. Oj. <laughs> Pierwsza trudność się pojawia. Trzeba skoczyć w idealnym momencie, jeszcze przy okazji się obrócić. To może, to może być troszeczkę trudne. Tak troszeczkę. <laughs> Jest, widzowie, udało mi się, udało mi się, widzowie. To było trudne, to mi zajęło... A, co jest, gdzie jestem? Mi zajęło chyba pięć minut czy coś. <clears throat> W sensie... Mm, ja później będę przyspieszała, ale ych, dla mnie to było bardzo długo. Ale za to teraz sto pięćdziesiąt pięć, uuu, sto pięćdziesiąt sześć. Oj, co tu się dzieje? A nie, no to jest takie łatwiutkie. Znalazłem sposób, ha, takie coś i... I coś mi nie wyszło. Bo chyba bardziej muszę być tak, no. Tak i tak. Jak, jak, jak ja nawet nie skoczyłam. Oj. To może być trochę trudniejsze. Nie, to nie może być trudniejsze. No wła, no. Okej, widzowie, udało mi się i to nie było aż takie trudne. Ojoj. Hmm. A co tu się dzieje? Oj. Ech. Tu, to tutaj będzie trudno, tutaj, na sto procent tutaj będzie trudno. Że to jest impossible jakieś. Gdzie, no wiem, że przecież to się nazywa impossible, ale to jest jakieś, nie wiem, niemożliwe, to jest, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jest, widzowie, jestem, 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 udało mi się. A tutaj co? Nie wiem, co tu się dzieje w ogóle. Totalnie nie wiem. Ale to jest... To było łatwe, okej. Hop, hop. Ojoj! O nie. Ale będę musiała tutaj wskakiwać znowu, ale na szczęście to... Chciałam powiedzieć, że to było łatwe. <clears throat> No tak. Ej. Teraz ani razu nie mogę już skoczyć. Czemu nie? Ej, co jest? Muszę się tak ustawić, tak jak te drabinki. Ha, i teraz. Haha.
Hop, hop, hop. Okej. Łatwiutkie. Tego nie mogę... Tego nie mogę dotykać. Po prostu tak to przeskoczę. Okej, łatwe. Wow, gdzie jestem? sto sześćdziesiąty pierwszy etap. E, ja dzisiaj idę do dwusetnego. Na początku same łatwe są. Ojoj. Ja mam takie coś przeskoczyć? W sensie, nie no, muszę, ale... Ale jak? Jak? Okej, widzowie, jestem. I udało mi się. Hop. Hop. Nie wiem, gdzie teraz? Teraz chyba tu. Oj nie, takie łatwiutkie, serio? Ała. Ała, głupia ściana. Dobra. Teraz to robię. Teraz to robię. Teraz tego nie robię. Nie no, co to ma być? O, no nie, było tak... No jak to powiedzieć, było tak blisko. Nie, bo ja chyba muszę jakby pod innym kątem lecieć, tak? Chyba, chyba jakoś tak muszę lecieć. O, no właśnie. Teraz tylko nie zginąć i przeskoczyć. Okej, łatwe. Ojoj. Oj, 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 oj. <laughs> Jakby nie było tych tych. Jo, ja nawet nie wiedziałam, co się tu, co tu się stało. Raz, dwa. I przeskoczyć tak. Ale to jest trudne. Chociaż w sumie ostatni raz to próbuję, a później przyspieszę. O, jednak łatwe. Hm? A to? Aha. Trzeba jakoś tak skoczyć. Jakoś, nie wiem. Tak. O, no, łatwiutkie. Ja wolę tutaj już bokiem przejść. Nie chcę, nie chcę ryzykować. No i łatwe. sto sześćdziesiąt osiem, ej! Dobra, to jest łatwiutkie jednak. Nie wiem czemu, ale mi się wydaje, że to mi idzie szybciej niż, niż, niż w drugiej części. Dobra. Hmm.
Wow. W ogóle bardzo lubię takie obby, takie trudne. W sensie to... Wiem, że to się wydaje, w sensie to jest trudne, tak, to jest bardzo trudne. Ale ja takie lubię właśnie. Yy, ale nie lubię... Nie lubię spadać. Okej. Oj, mogę tam od razu przeskoczyć, a tu mi się nie chce z tym. O nie. Dobra, przyspieszę filmik. A może, a może nie? Może nie wiem, a może tam? Nie, nie wiem, nie chcę ryzykować, ale... Ech. Wow. Wow. No i teraz takie coś. Okej. Wow. Ej, dobra. Pa- pamiętacie, jak mówiłam, że kiedyś grałam w to obby? No więc... Ale ja nigdy tak daleko nie zaszłam. Nigdy tak daleko nie zaszłam, więc to jest jakby, no... Mój rekord już. Jakby... <clears throat> Serio, nigdy tak daleko nie zaszłam. Aha, co teraz? Oj. Hmm. O. Chciałam powiedzieć, że może być trudno, ale... Ale tu może być trudno. Serio? Serio? Jest, udało mi się. Teraz tylko takie coś łatwiutkie. Oj, skakać muszę. Okej. Okay. Co tu się dzieje właśnie? Czekaj, czekaj, co? Muszę jakoś tak i na te platformy później? E, zrobiłam to naraz. Ej, dobra. Co teraz? Hmm. Ech. Nie wiem, czy... Może po prostu bokiem tak zeskoczę tu? Żeby tą drabinkę... Nie, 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 nie! O mój Boże! Prawie zginęłam. Serio, teraz tutaj? Eee. Pierwszy raz, kiedy się boję wskakiwać na małe platformy. Zostawię to bez komentarza.
Dobra, to już jest łatwe. To już ogarnęłam, jak wskakiwać. To też zostawię bez komentarza. Jest! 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 Co to ma być? Ała, nie, to jest niemożliwe. Co? Co to jest? Jaki to ma w ogóle rozmiar? Co jest? A to? To jest pół? Po, połówka? Nigdy na takie cze-, nigdy na takie coś nie... Słuchajcie, to coś to jest... To coś to jest połówka, nie wiem, takiego bloku, takiego paska tego z tych bloków. Czy co? Czy to jest normalne, czy nie? Nie, to, jest, to nie jest norm-, to na pewno nie jest normalne chyba. A nie, jednak jest. Dobra, nieważne. <laughs> O, co? Dobra, jednak nieważne. Jednak... Jednak... Jednak jest normalne. A to, to co jest? Można tu stawać? Chyba nie. Czekaj, czekaj, to co ja mam zrobić? Czy ja mam tak ścianę przeskoczyć? Może jednak spróbuję tam stanąć na tym takim dziwnym bloku? Na tu, tu. Aha, to jednak... Aha, nie, nieważne. Myślałam, że się tu nie da stanąć. O. A dobra, trzeba tak idealnie. Trzeba jeszcze dalej skoczyć. Teraz. No, i teraz łatwo. Ej, sto osiemdziesiąt... sto osiemdziesiąty etap. Ej, dobra, dobrze mi idzie. Oj, z tym to już mi trochę gorzej idzie. Z tym to jeszcze gorzej będzie. A nie, nie wa-. Nie, tylko nie te głupie, cienkie te. O. Okej. Jeszcze tylko raz, dwa, trzy, cztery! Cztery poziomy zostały. Żeby, nie wiem, cztery poziomy zostały, żeby oszaleć. O.
No. <laughs> Oj, oj, oj. To będzie trudne. Dobra. Teraz przechodzę... Oj, trzeba było wskoczyć. Teraz przechodzę do dwusetnego, a w następnym odcinku już do końca, całkiem, do takiego całkowitego końca przechodzę. Takiego już końcowego końca. A później możecie mi pisać w komentarzach, nawet teraz już możecie pisać w komentarzach, w jakie obby mogę zagrać. Ale oczywiście, jeżeli, jeżeli chcecie doorsy, no to napiszcie, że doorsy. Więc... Ym, widzowie, jeżeli chcecie, to możecie mi napisać, w co mam zagrać. W sensie to nie musi być obby, ale po prostu napiszcie mi, w co mam zagrać. No i no. Trzy, dwa, jeden. Darmowe pominięcie! Woo! Och, udało mi się. Um. Oj, nie! Nie! Dobra. Hop, hop, hop. O nie! Teraz znowu to, to coś muszę przechodzić. Jest! Dobra. O nie. Och, czekaj. Mm. Mi się szczerze nie chce czekać godziny. To może będę A F K? Gdzie away from computer? Co? Jeżeli teraz mi nie wyjdzie, to ja będę awkować. Dobra, awkuję. Okej, widzowie, mi już się szczerze naprawdę nie chce czekać, więc przeszłam dużo. No ale pozdrawiam wszystkich moich widzów, wszystkich moich subskrybentów oraz wszystkie osoby, które zostawiły łapkę w górę. Pa!